Mr. Green, Mr. Green, where will he take you today?
Jest z nami nieco zmęczony Krystian Irzyk po wygranej walce na SOUL FC. Witam.
Witam wszystkich.
Nie mieliśmy okazji, żeby porozmawiać. Powiedz, masz tu duże, duże wsparcie teamu, jak bardzo ci to pomogło?
No naprawdę duże wsparcie teamu, trener, moi koledzy, z którymi się ciężko przygotowywałem, dlatego powiem, że bez nich nie byłoby tego wszystkiego i byłoby mi o wiele trudniej.
Widać było, że nie masz problemu z dominacją nad swoim rywalem. Jakoś studiowałeś te jego dwie zawodowe walki?
Tak, przestudiowałem razem z trenerami i z kolegami dwie zawodowe i jeszcze amatorskie, także ułożyliśmy gameplan i myślę, że go w miarę spełniałem.
Musieliśmy zmienić miejsce z powodu tutaj antenowego. Czy to było, zdaje się, w pierwszej rundzie, kiedy twój rywal chwycił się za siatkę, czy to w jakiś sposób ciebie zdeprymowało?
To znaczy, tak dokładniej to ja chwyciłem się za siatkę, ale to było tak, że nawet nie zorientowałem się, że złapałem, instynktownie to było i sędzia zwrócił uwagę i więcej tego nie robiłem.
Masz jakieś takie plany najbliższe?
To znaczy teraz trochę odpocznę, porobię siłownię i w czerwcu mam nadzieję, że się odbędzie trzecia edycja tej gali, na której bardzo chciałbym zawalczyć.
No i w takim razie muszę zapytać o walkę Macieja. Jak przewidujesz wynik?
No trener Maciek mega przygotowany. Mam nadzieję, że pokaże to, na co go stać i myślę, że wynik może być jeden.
Świetnie, gratuluję w takim razie dobrej walki i powodzenia.
Bardzo dziękuję.
Dzięki.